Cześć, witajcie w Królu Arturze. No jeszcze jeden taki filmik dzisiaj. Po tym nocnym update'cie mamy nowe wydarzenia. Jedno dotyczy Tarasku. No, loch, który ja do tej pory może nie ignorowałem, ale stamina była z reguły pożytkowana na inne cele. No a tu zacząłem przerabiać moją drużynę właśnie na tego kotka. No i kilka stage udało mi się przejść, natomiast no, poziom 10 ciągle jeszcze przede mną. Wyjątkowo tutaj jest kotek nieuprzejmy, bo pierwszy się rusza i jak widzicie, no moi to już ledwo żyją po tym jego pierwszym ruchu generalnie, więc no, nie możemy pozwolić sobie na jeszcze jakiś dodatkowy błąd, to znaczy dopuszczenie kota do ataku. No jeżeli on się ruszy, no to jak widzicie, moi już tutaj rzeczywiście z tym zdrowiem na poziomie mizernym kolejnego ataku nie przetrwają, więc to ogólnie ta strategia mi tu towarzyszyła właśnie na Tarasku, aby kontrolować ten jego żółty tutaj atak gauge, tak, ten turn meter, żeby on za bardzo ruszyć się nie mógł. No i wszystko się generalnie rzeczywiście na tym skupia, żeby ten atak gauge obniżać. No i cały mój team jest generalnie do tego przystosowany. No, zaraz zobaczymy sobie o możliwych tutaj generalnie następstwach, no bo nie jest on taki free to play do końca, ale te najważniejsze postaci są właśnie no, free to play. A więc udało się zdobyć ten 10. poziom, to jest nagroda za pierwsze zdobycie tutaj tego poziomu. No to przyjrzyjmy się, cóż ja tutaj w tej drużynie mam. Więc przede wszystkim postacie tu kluczowe, czyli Morgana i Sergiusz, no bo to oni głównie, czy też one odpowiadają za to, żeby ten turn meter kontrolować. Tutaj jeszcze, no może tylko na chwilę Wam pokażę, ach, nie mamy nawet na tym jednym, zaraz się z tego wycofam, jak były ustawione skille tej drużyny, bo podczas bitwy nawet się nie zdążyłem do tego odnieść, więc Sergiusz priorytet ma na ten jego ostatni skill, No a reszta ma na drugie skille ustawione priorytety. Tak to wygląda. No i zaraz zobaczymy sobie, jak oni są zbudowani, no bo tutaj niestety trzeba użyć jednego słusznego setu w tym dungeonie, żeby stać nas było właśnie na te skille. No oprócz Bedivera, tak, on ma tutaj sety do zadawania obrażeń. U mnie to akurat tak wygląda. No nie jest jakiś tam super silny, ale tak jak mówię, jest dosyć szybki. No i to też tutaj z kotem trzeba się podczas tej walki ścigać. Jeżeli chodzi właśnie o Sergiusza, no to jest to Vigor set, drugi set jest już tutaj raczej zupełnie nieważny. Tu jak widzicie mam ich wcale jeszcze niepokończonych, tak, czyli nie mają na przykład banerów, tutaj co po niektórzy, jeżeli chodzi właśnie o tą panią, czyli Klaudię, tak samo nie ma baneru, ale też ma Vigor set. No i nie są to jakieś rewelacyjne elementy, 4 gwiazdki, 5 gwiazdek i tak to mniej więcej wygląda, no ale prędkość powyżej 200 jest. Morgana oczywiście też w Vigor secie, to jest w ogóle najszybszy czempion w tej chwili, taki, na którego mogłem zbudować na moim koncie, więc no, możecie to jakoś do siebie porównać, bo to nie jest żaden też rewelacyjny prędkość tam 256, ale właśnie no, ją używam wszędzie, no i właśnie w Vigor secie, więc to pozwala generalnie rzeczywiście ten wigor nam tutaj generować i dzięki temu używać tych skilli. No, czyli u Morgany jest to, tak jak mówiłem, A2, atakuje 3 razy, ma 70% szans, żeby tutaj ten atak gauge o 10% obniżać, czyli 70% to wcale nie jest jakieś strasznie pewne. Jeżeli chodzi o Sergiusza, no to on przynajmniej naszych tutaj przyspiesza, więc o 60%, ale jak widzicie, no jest też tutaj wyksiążkowany, tak, w jakiś sposób, bo tak to by było 40%, jeżeli byśmy te 20 odjęli. Tutaj z jego, tu jest też ma pasywki, że tak powiem, zrobione. To też jest coś, na co poświęciłem dużo zasobów, no bo na tej trzeciej pasywce to ma tutaj generację tego, regenerację tego wigoru na plus 2. Jeżeli to było plus 1, no to brakowało mi tego wigoru, powiem Wam, więc zrobiłem no, dużo, żeby mu wszystkie te pasywki, a tutaj akurat na koniec mi weszło, właśnie, żeby mu to wymaksować. Więc tak, Teraz tak, no to ci czempioni są darmowi, tak? Sergiusz jest oczywiście w sklepie arenowym, używam na nim Flame Relictu, który też jest do kupienia właśnie za walutę zdobywaną w grze, czyli teoretycznie, generalnie można powiedzieć, że jest to czempion free to play. No, jeśli chodzi o Klaudię, no to po prostu takiego czempiona miałem. Możecie tu wsadzić kogokolwiek, kto też operuje na tym attack gauge. Tak, ona w ogóle nie jest wyksiążkowana, no bo tu by miała jeszcze niesamowite potencjał, żeby ten attack gauge obniżać. No ale akurat widzicie, udało się z nią tutaj rzeczywiście przejść. Po prostu szukajcie kogoś, kto ten attack gauge obniża. W odcinku właśnie z Zielonego Smoka prezentowałem Wam drużynę opartą właśnie na Balku i Jericie. Oczywiście można ich tu również użyć, ale no myślę, że na 10. poziomie będzie trudno, ale do któregoś poziomu rzeczywiście mogliby tu sobie dawać radę, czyli spełniać rolę w zasadzie we dwójkę, taką jak spełnia Sergiusz tutaj w pojedynkę. Więc no damage dealer to już jest dowolny, kogo tam macie, no to po prostu bierzecie i zadajecie te obrażenia. Wiadomo, że Bedivere jeden z najlepszych damage dealerów w grze, więc ja go akurat używam. Chociaż ten żywioł jego tutaj nie do końca jest pasujący właśnie do Tarasku. Więc no tak wygląda ta akurat moja drużyna. Dwóch czempionów free to play, dowolny damage dealer i ktoś, kto także jest w stanie albo zwiększyć wam attack gauge na kocie, albo zmniejszyć jego attack gauge i wydaje mi się, że ten sposób no, pomoże wam tutaj poradzić sobie z tym dungeonem. No to omówiliśmy kotka, Tarasku jako kolejny dungeon. To taki miał być krótki odcinek. Zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał, wesprzyjcie go jak możecie. Trzymajcie się, cześć.